Jak myślicie, czy sos do hot dogów Julki Żugaj czy Łatwoganga jest smaczniejszy?
Usłyszę dziś, już nie pytaj, o nic nie pytaj. Ogień w oczach, przecież to widać. We don't need that, to nasza chwila. Nikt nas dzisiaj nie zatrzyma. Już nie
Tak wyglądają w porównaniu. Ten żółty to jest sos mango, a ten taki bardziej rozbielony musztardowy to jest sos bekonowy Łatwoganga. I tak szczerze dla mnie, tak po samej nazwie, to ten sos mango wydaje się ciekawszy. Spróbuję na początek tego mango. Czy czuć smak mango? Nie wiem. Owocowy, słodki, to z takim dziwnym posmaczkiem, który mi troszeczkę przeszkadza. 6 na 10. No to teraz próbuję tego drugiego Łatwoganga. Podobno ma być lepszy. Mogłabym taki jeść. Nie spodziewałam się tego, ale faktycznie ten sos Łatwoganga wygrywa. No tak 8 na 10. Który sos do hot dogów według Was lepszy?